Tak ktoś zrobi. Ja mogę zrobić klapsa, człowieku.
Ja nagrywam.
Jesteśmy, dzień dobry. Yeah. Mamy naprawdę dobry czas, jest piękna pogoda, relaksujemy się na Podlasiu. Jest cudownie, nie wiem, czego można by chcieć więcej.
Słychać jeszcze piękne dźwięki natury, przyrody.
Piękne dźwięki natury, no w ogóle jest bajecznie. I a propos tych dźwięków, które tu słychać, to o tym będziemy rozmawiali ze specjalistką, z Karoliną. Cześć.
Cześć!
Specjalistką od dźwięku i muzyki.
Specjalistką, dokładnie. Dokładnie, specjalistką od dźwięków i od muzyki. Karolina, powiedz, bo zapytałbym Cię, co słychać na Podlasiu, ale powiedziałabyś mi pewnie, że dobrze. Ale jakie dźwięki, co możemy usłyszeć na Podlasiu?
Co możemy usłyszeć? No teraz przelatują nad Podlasiem przeróżne ptaki, które wracają na Syberię z zimy spędzonej w ciepłych krajach. I teraz właśnie nad Biebrzą sobie tam robią sobie odpoczynek.
Mhm.
Nad Biebrzą, nad Narwią, więc to będzie chyba najbardziej egzotyczny dźwięk Podlasia w tym momencie przedwiosennym.
Czyli to będą dźwięki wszelkiego gatunku ptactwa, jakie nad Podlasiem,
Tak, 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 tak.
Karolina, tworzysz muzykę etniczną, inspirowaną folklorem. Powiedz nam, czym jest w ogóle ta muzyka, bo mam wrażenie, że nie jest tak popularna wśród młodych, na przykład jak rap, jak muzyka chociażby pop.
jak dubstep na przykład. O.
Tak.
Mhm. No oczywiście, to jest muzyka dla koneserów, powiedziałabym. Z jednej strony mamy, ale otóż i zdziwię Was, w tej chwili muzyka tradycyjna, taka muzyka spod strzechy, wchodzi na warszawskie i wielkomiejskie salony, to znaczy jest bardzo dużo festiwali, w których grana jest muzyka tradycyjna w sposób no, niesamowicie właśnie tradycyjny, nie taki przerobiony przez disco polo, nie.
Mhm.
Absolutnie, totalnie jeden do jednego, z całą wiejskością. Dziewczyny przychodzą, te miejskie dziewczyny przychodzą w kieckach, tańczą oberki i staje się to strasznie modne. A ja z kolei robię taką muzykę, która się inspiruje właśnie tradycjami, ale próbuję to trochę przekombinować, próbuję trochę pokombinować właśnie z nowymi jakimiś brzmieniami.
I trochę po to, żeby właśnie tę muzykę spopularyzować. I myślę, że właśnie dlatego też tutaj jesteście dzisiaj, że coś jednak słyszeliście o tej muzyce.
Skąd w tobie zajawka w ogóle na muzykę etniczną? To wyniosłaś z domu? Ktoś cię tego nauczył? Czy kiedyś na polanie wśród lasu usłyszałaś, wiesz, głos gdzieś z drzewa, że <laughs> będziesz grała tą muzykę?
Mój ojciec grał na gitarze, ale grał takie studenckie piosenki no, lat 70., tak? Tradycyjnej muzyki u mnie w domu nie za bardzo słyszałam, chociaż bardzo dużo się śpiewało. Ale jako siedmiolatka już trafiłam do zespołu u nas zamiast WF-u w szkole podstawowej numer 7 w Białymstoku. Nie było sali gimnastycznej dla tych maluchów, więc prowadzono je do Domu Kultury, który był w tym samym budynku
Mhm. I tam były sporty dźwiękowe?
i tam były sporty dźwiękowe, Małe Kurpie. I Małe Kurpie prowadzone przez panią Hryniewicką śpiewały kurpiowskie piosenki z Podlasia.
Okej. Ja muszę zapytać, bo ja nie wiem, kto to albo co to są kurpie.
Kurpie?
No.
Kurpie to jest taka...
To regionalizm jakiś Podlas.
To jest region mniej więcej w okolicy Puszczy Białej. To jest, w tej chwili to jest tak regionami, to jest granica województwa podlaskiego i mazowieckiego.
Mhm.
I tam się śpiewa puszczańsko, czyli tam było dużo lasu, więc śpiewa się bardzo głośno, bardzo takim donośnym głosem białym.
Mhm.
To jest taki głos. Może trochę go potem pokażę w tej mojej piosence.
A teraz mogłabyś pokazać, jak to tak? Okej.
Żeby śpiewał, żeby to się niosło po lesie, trzeba było bardzo donośnie śpiewać.
No właśnie, bo... Mhm.
I za chwilkę, ja strasznie lubię ci przerywać, ty zresztą o tym wiesz, ale czy i właśnie tam w tych małych kurpiach, tak?
<laughs> Ja wiem, dobra.
To tam, tak, małe kurpie, to tam pani, która się wami zajmowała, to tak dokonała takiego cudu, że wszczepiła w ciebie, wiesz.
Małych, tak, małe kurpie. Ona nas tak nie uczyła nas tak śpiewać, bo ona należała do takiego nurtu, który próbował te kurpie tak trochę uładzić, tak? Czyli trochę coś takiego, jak pani Mira Zimińska zrobiła w Mazowszu, że te dziewczęta są takie, że one są takie zrobione po prostu, a tymczasem te tradycje, takie tradycje faktycznie wiejskie były właśnie takie nieokrzesane i takie właśnie swojskie i do tej tradycji jakby wracam chętniej niż do tych takich w folklorze, wiecie, zaklętych, pięknych, już takich pod linijkę zrobionych pieśni.
Mhm. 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 Ja tylko mam pytanie. Wieloma językami to twoja pierwsza płyta o Podlasiu. Co my tam możemy usłyszeć? Wieloma językami? Różne języki z całego świata?
Tak, to nie są z całego świata języki, to są języki z Podlasia. No bo na Podlasiu mówiło się tymi językami w każdym niejako regionie, mikroregionie, trochę innym językiem. Niekiedy te języki się mieszały. No bo tak, północ Podlasia to jest pogranicze polsko-litewskie i tam jest taki dialekt dzukowski, ale to jest dialekt języka litewskiego. Potem przy granicy polsko-białoruskiej mamy mniejszość białoruską. W zasadzie cały Białystok, na wschód od Białegostoku już te wioseczki są wioseczkami białoruskimi. Dalej jeszcze trochę na południe, czyli od Narwi na południe mamy już takie narzecze ukraińskie i ten język jest, mówi się o tym dialekcie chachłacki, to jest taka trochę mieszanka białoruskiego-ukraińskiego. No mamy też mniejszość tatarską, też przygraniczne dwie miejscowości, Bohoniki, Kruszyniany. Mamy oczywiście wielką, traumatyczną historię żydowską sprzed II wojny światowej. Mamy też mniejszość romską, no i mamy też niesamowity język, bo esperanto, który oczywiście nie mówi się teraz oficjalnie się nie mówi tym językiem, ale Ludwik Zamenhof urodził się w Białymstoku i swój jakby ideę tego języka wymyślił właśnie na podstawie tych różnic językowych, które w tym XIX wieku już istniały bardzo intensywnie w Białymstoku i stworzył ten język po to, żeby był jeden język, którym ludzie będą mogli się porozumieć i w związku z tym wierzył, że nie będzie wojen na świecie, gdy będą ludzie z różnych kultur będą się mogli porozumieć.
Mhm. Czy w takim razie jest zgoda na Podlasiu? Tyle kultur, tyle różnych charakterów, pewnie też temperamentów.
Mhm.
Jak to się dzieje, że na Podlasiu nie słyszymy donosów o kolejnych wojnach i kolejnych bitwach?
Wiesz, to jest tak, że te nasze stosunki sąsiedzkie, nasze stosunki, w zasadzie wszyscy tam są swojakami, prawda?
Karolina, czy ty z tą multikulturowością Podlasia spotkałaś się rzeczywiście namacalnie, na przykład, nie wiem, w dzieciństwie albo dorastając?
To jest tak, że moja rodzina mieszkała w okolicy Tykocina i tam były tradycje typowo polskie.
Ale Tykocin też to było miasto o tradycjach żydowskich. Na studiach miałam bardzo ciekawych wielu przyjaciół, którzy byli w chórze prawosławnym i oczywiście prawosławie na Podlasiu to jest druga dominująca religia i jest bardzo dużo cerkwi, działa prężnie Bractwo Młodzieży Cerkiewnej, działają chóry, ta kultura, jest też Wydział Teologii Prawosławnej na Uniwersytecie w Białymstoku, więc to jest bardzo ciekawe zderzenie. Mnie zawsze fascynowała duchowość właśnie prawosławna. No to tak z najbliższego podwórka. Wystarczyło pojechać na Wagary i się na wschód od Białegostoku wchodziło się w wioseczkę, w której się nie do końca rozumiało język, którym zagadywało się starsze osoby.
Mhm.
I później w kolejnej płycie ty te różne wyznania łączysz, prawda?
Tak, no to była płyta Jeden Wiele i jedna z następnych kolejnych, bo była też po drodze była płyta tatarska, była płyta Jidyszland poświęcona mniejszości żydowskiej i w którymś momencie właśnie pomyślałam, że zrobię taki przegląd po świątyniach Podlasia i zrobię przegląd po tych sakralnych językach, bo to wchodzi hebrajski, wchodzi arabski, przecież jeśli chodzi o język liturgiczny Tatarów właśnie, czyli język Koranu. Bardzo, bardzo mnie ciekawiły języki i po prostu ta płyta była taka faktycznie mistyczna i bardzo taka pokazująca, nie wiem, jednego Boga w różnych wydaniach, tak, w różnych barwach, w różnych kolorach.
Mhm. Czy masz wrażenie, że twoja twórczość, w szczególności mi chodzi o tą płytę Jeden Wiele, ona buduje mosty? Ty budujesz przez te utwory mosty między ludźmi?
I czy muzyka w ogóle może budować takie mosty, łączyć ludzi?
Tak mi się wydaje, to znaczy to jest też taka trochę moja narracja między pieśniami, tak? Pokazanie, że te wszystkie kolory, tak, każdej z tych mniejszości, każdych z tych języków budują przepiękną mozaikę wspólnie i razem mówią o pięknie wspólnie, wszystkie one razem.
No bo też ja przynajmniej tak mogę powiedzieć, że jestem świadectwem na to, że można budować mosty. Ja jestem katolikiem, moja żona jest protestantką. Mieszkamy w Wieliczce koło Krakowa. Czy da się siadać przy stole, mimo tego, że ktoś zadeklaruje się jako, nie wiem, protestant, muzułmanin, ktoś powie, że jest homoseksualistą, ktoś powie, że jest niewierzący. Możemy siedzieć wszyscy przy jednym stole i rozmawiać, poznawać się, czerpać od siebie?
No tak, warto tylko po prostu nie formułować bardzo radykalnych, kategorycznych sądów i starać się zawsze wsłuchać w punkt widzenia drugiej osoby.
Czy też w to, co dla niego stanowi jakieś centrum, tak? Centrum jego kultury, co dla niego stanowi taką wysoką wartość. Warto nie obrażać tych delikatnych sfer w drugim człowieku, z którym się spotykamy.
Mhm.
Warto to szanować i warto też nie ulegać takiemu radykalizacji języka też, tak? Bo mamy to bardzo mocno we wszystkich mediach społecznościowych, we wszystkich komentarzach.
Mhm.
Jakby łatwo jest nam formułować te komentarze tak radykalne, kiedy nie widzimy tego człowieka. Natomiast kiedy się spotkamy, musimy trochę zmienić nasz język i no tutaj taki wielki apel, żeby próbować właśnie zmieniać język i zmieniać sposób myślenia w ten sposób.
Twoja ostatnia płyta Tany mówi o tańcu, o tańcach podlaskich. Powiesz nam, jakie tam są tańce, bo jestem bardzo ciekawa, co tam się tańczy.
No potańczymy dziś.
No nie, no słuchajcie, przede wszystkim Podlasie i Tany, no to jest przede wszystkim kojarzone z narodzinami o wszędobylskiej muzyki disco polo, bo tam w latach 90. W Panderozie, w Janowie i we wszystkich tego typu potańcówkowych miejscach odbywały się zabawy, na które jeździli moi rówieśnicy z przeróżnych wiosek, ale z Białegostoku też jeździli tam właśnie.
Ty jeździłaś też?
Ty też pewnie jeździłaś, nie?
Nie, ja pogardzałam zabawami.
<laughs> Powiedz. <laughs> A później wróciłaś do tego w swojej muzyce.
A teraz wracam i patrzę na to z takim przymrużeniem oka trochę. No bo tak szczerze płyta Tany po prostu robi taki przegląd przez taneczność, przez przeróżne jakby formy ekspresji tanecznej. I to Podlasie jest punktem wyjścia, bo każda pieśń na płycie Tany jest zaczerpnięta z pieśni tradycyjnej, które się śpiewało na Podlasiu, czy to właśnie polskich, czy ukraińskich, czy białoruskich, ale jakby trochę wychodzę trochę szerzej i próbuję pokazać przeróżne tańce, którymi można tańczyć, niekoniecznie umpa umpa. O!
Można powiedzieć, że jesteś taką prawdziwą artystką, bo nie dość, że mówisz różnymi językami, tworzysz różną muzykę, to jeszcze jesteś multiinstrumentalistką. Zdradź nam, na jakich instrumentach grywasz, bo to nie są takie tradycyjne też instrumenty.
Nie, no akordeon jest tradycyjny, tak? Ale akordeon gra się na dwóch rękach. Tą ręką można jednocześnie miechować i naciskać guziki, więc ja sobie robię tak, że te guziki po prostu sobie naciskam, a tutaj mogę przechodzić z tej klawiatury na klawiaturę klawisza czy basu, bo mam bas w klawiszu.
I jeszcze nogami coś powiedz, że robisz.
No tak, ja często właśnie mam też takie triggery tutaj pod stopami i sobie mogę elektronicznie przeróżne rzeczy w nie zapętlić albo podłożyć przeróżne dźwięki, więc po prostu wtedy no, faktycznie gram na wszystkich kończynach.
No jeszcze można dmuchać, nie? W coś to też.
Znaczy ja dmucham głosem głównie, bo jednak tutaj się najpewniej czuję, Bywały jakieś tam sytuacje, że czymś tam sobie dmuchałam, w sensie jakiś gwizdek, ale tak, zostawiam głos.
Mhm. Zostajemy przy głosie.
Zostałaś nominowana do tegorocznych Fryderyków w kategorii Muzyka Świata. Jak się z tym czujesz? Bo to jest ogromne wyróżnienie.
Tak, no trochę się czuję właśnie, jakby mnie zaszczyt kopnął. Właśnie tak, bo spod tych podlaskich strzech teraz na salony. Bardzo się cieszę, szczególnie, że konkurencja w tym roku w tej naszej kategorii jest faktycznie wyjątkowa. Kapela ze wsi Warszawa, zespół Hańba, Sutari. Wyjątkowe towarzystwo i samo to jest już wielkim, po prostu bardzo, bardzo wielkim zaszczytem, że znaleźliśmy się w tym gronie. Bardzo się cieszymy wszyscy z tego i cała spółka, bo ja się nazywam Cicha, a mój zespół się nazywa Spółka. Jesteśmy Cicha i Spółka. No, zobaczymy, jak werdykt szanownej Rady Akademii.
I choćbym od dzisiaj w mych dietach nie upadła, i choćbym we fitnessy nadzieję pokładła.
I choćby wytrwała w ćwiczeniach ma wola, nic czasu srogiego powstrzymać nie zdoła.
Jakby taki umowny Misio Bukowski chciał się wybrać na Podlasie i chciał się czymś zainspirować, jako ziomek z Krakowa, umówmy się, który nie ma pojęcia o Podlasiu, to czym mógłby się zainspirować?
Zależy, co by lubił taki ziomek z Krakowa, wiesz. No, jeżeli się rusza czasami po krajobrazie, jednak jeżeli rusza w krajobraz, no to może pojechać do Puszczy Białowieskiej i może z tej puszczy też iść po prostu w siną dal, ruszyć wzdłuż wschodniej granicy Polski, po takich przeróżnych, przepięknych wioseczkach drewnianych całkowicie. Może ruszyć w krainę otwartych okiennic, czyli w krainę nad Narwią, gdzie te chatki są po prostu przepięknie zdobione. Może sobie dalej iść w błota i poszukać przeciekawych ptaków w Parku Narodowym Narwiańskim czy Biebrzańskim.
Mhm.
No i dalej, jak sobie tak pójdzie na północ, to dojdzie do takich pagórków dziwnych i zobaczy, że nie tylko na Mazurach są przepiękne jeziora, a właśnie na Suwalszczyźnie te jeziorka wśród pagórków i przeróżne, przeciekawe zjawiska kulturowe, jakieś wioseczki, czy staroobrzędowe, czy właśnie jakieś litewskie, przepiękne, przepiękne miejsca, w które ten ziomek z Krakowa mógłby, myślę, że i on również doceniłby.
Ale ja, wiecie, no, mam, ziomek z Krakowa ma buty, Wydaje mi się, że na Podlasiu to ziomek z Krakowa powinien przebrać te buty w jakieś trapery, nie?
No mógłby, tak.
Powinien zostawić telefon, bo mu się rozładuje pewnie, jak będzie szedł przez te pagórki.
Tak. No tak.
Zdjąć słuchawki z uszu i słuchać.
Może zasięgu nie będzie, musiałby zostawić media społecznościowe, żeby odkryć to piękno. Przede wszystkim musiałby wyjść z domu w ogóle i pojechać w miejsce, które tak naprawdę wychodzi na to, że no jest na naszym podwórku, nie?
Tak. Oczywiście, oczywiście. Ziomek z Krakowa niech nie wsiada w tym roku w samolot, bo to będzie utrudnione. Niech ruszy się nogą, na własnych nogach i niech podziwia piękno naszego przepięknego kraju.
Karolina, dziękujemy.
No to ja czekam na buty.
Ruszamy.
Ktoś może przyniesie mi jakieś trapery takie do błota, żeby pójść, bo na razie to mam dolary i jakieś tam te adidaski, to na razie sobie tu poczekam, posiedzę i Dobra, okej, to my tu będziemy...
<laughs> I ruszamy w drogę. To ja idę z Karoliną, to jakby my ruszamy, a ty, Max, poczekaj na buty. <laughs>
Dobra, to...